Nie taki był plan, okej? Bo ja wiem, jak wy na mnie patrzycie, że yy, zobacz, jaki krótki ekspres, znowu drugi raz pod rzędu, okej? Miał być o Łozińskich, planowałem zrobić o Łozińskich ten ekspres. Ale potem pomyślałem sobie, kurczę, nie zdążę tylu dokumentów zobaczyć, to zrobimy sobie inny. Zrobimy sobie o festiwalu w Cannes, dlatego że skończył się festiwal w Cannes, jest dużo ciekawych filmów, możemy sobie o nich pogadać, o tym, kto wygrał, o tym, kto przegrał. A nagle dostaję telefon, e, Dębski, przyjeżdżaj natychmiast do Warszawy, masz być w Warszawie już. Więc kupuję bilet, jadę do Warszawy, a przy okazji muszę się spakować nie tylko do tego, tylko jeszcze do festiwalu, który będzie zaraz później, na, czyli Warsaw Comic Con, na którym będę. Więc teraz mam cały tydzień zawalony jednym wielkim wyjazdem i kiedy ja zrobię ekspres? Teraz. To jest to, co się dzieje. Więc w tym tygodniu musi wam starczyć, że macie Star Treka. Mam nadzieję, że fajny Star Trek. Myślę, że zrobiłem fajny Star Trek, może wam starczy. A my sobie zrobimy, tak jak tydzień temu, po prostu listę premier. Bo w sumie jest ważna lista premier. Mam coś, mam, mam coś do polecenia. I nie mam tutaj na myśli koreańskiego filmu familijnego, który z okazji Dnia Dziecka wypuszczają Nowe Horyzonty. I uwaga, alarm, to jest film, jeżeli chcecie pójść na ten koreański film familijny, to uważajcie, bo on jest puszczany z lektorem, żeby był zrozumiały dla, dla maluczkich. E, podobno nadaje się dla najmłodszych widzów, żaden pies nie jest zjadany w filmie, tak mówi mój kolega Paweł. E, I nie mam też na myśli Wonder Woman, e, chociaż Wonder Woman też zbiera całkiem pozytywne opinie póki co. A chodzi mi oczywiście o Sieranevada Cristiego Puiu, czyli mój ulubiony film, jaki widziałem na Nowych Horyzontach w zeszłym roku. Trochę trzeba było poczekać, ale oto jest. To jest trzygodzinny dramat osadzony w małym komunistycznym mieszkanku. Ja wiem, jak to brzmi, ale to jest wspaniałe, dlatego że to niby opowiada o Rumunach, ale równie dobrze mógłby być o Polakach, dlatego że pięknie zarysowuje, jest takim bardzo dokumentalnym stylem zrobiony, tak jakbyście weszli po prostu z kamerą w jakąś typową rodzinkę gdzieś w Polsce w latach dziewięćdziesiątych, bo jest jeszcze jedna babcia komunistka, jest jedna babcia gorliwa chrześcijanka. Jest naprawdę i zabawnie, i, i naprawdę jakby wyciąga to wszystko z ludzi, co my widzimy na co dzień. Co tam jeszcze? Z drugiego końca kija mamy animację Nazywam się Cukinia. Nazywam się Cukinia, to jeszcze nie widziałem tego filmu, planuję zobaczyć, ale póki co Krystian i Paweł mówią, że warto, że spoko. Kraje bałtyckie połączyły siły, więc razem stanowią jedno przeciętnych rozmiarów państwo, w sensie już takich, że mogą razem film nakręcić, więc nakręcili. I nakręcili thriller z gatunku, yy, że ktoś ci wchodzi do domu yy, niechciany i sam go tam wpuściłeś. Więc jestem zaintrygowany, dostał pozytywną recenzję w Variety.
E, co mamy jeszcze? Sama przeciw wszystkim o lobbystce waszyngtońskiej zagranej przez Jessica Chastain oraz kolejna importowana dla szybkiego hajsu komedia francuska e, Mamy tu mamy. Albo mamy dwa mamy. Mamy dwie mamy? Mamy dwie, mamy, mamy dwie mamy? Nie, pewnie z francuska się czyta. Mamy dwie mamy. Mamy tu mamy. Mamy dwa mamy. Mamy, mamy, mamy. Mamy, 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 mamy.